Pokażę wam, jak poznać, że już nie jesteśmy we Francji. Dwa duże ślimaki na kempingu. Ale to na razie idę. Dzisiaj jeszcze idę spontan zupełny. Nie wiem, gdzie idę. Po prostu idę. A później zobaczymy. Zobaczymy później. Beagle gdzieś tam z tyłu został. Dobra, ja idę dalej. Jak ją zgubię, to zrobię kanał o jeździe motocyklem albo rowerem. Trudno. No, trzeba się <laughs> umieć dostosowywać. A co mnie wtedy będzie wkurzać? Biglu! <laughs> Siema. <laughs> No, nie możesz tak z tyłu zostawać. Albo cię nie puszczę, bo tam chyba jacyś ludzie są. Idziemy zobaczyć. Dobra, nie puszczę cię. Się boję ją puszczać teraz, bo się boję właśnie, że jakiś pies będzie, nie? No. A masz, Siri, dwie opcje. Albo beagle, albo Border Collie. Z innymi nie.
Schody są normalnie tu zrobione z kamieni. Jak to jest mokro, to pewnie ciężko się tu idzie. Oła, oła, oła. Dzięki, że... Ale chyba nie damy rady dalej zejść, bo jest za stromo. Nie wiem, czy beagle tu skoczy. O, rozgląda się, rozgląda. No nie wiem, czy da radę. Może nie dać rady. Chyba że ją zdejmę z tego. Op. Tam jest Ciri. No musimy tu zejść, no co? Przecież jesteś biglem górskim. Op. <laughs> Czekaj, bo da radę chyba sama. Uhu. Uhu, jest, zeskoczyła. Dobrze. No, to jeszcze tylko dwa takie stopnie i będziemy mogli wracać. Ciri. Ja cię odepnę. Masz teraz trochę luźniej, bo ja nie wiem, jak tu ten. Czy ty wchodzisz, czy nie? W ogóle łatwo poznać, że jestem w Hiszpanii, nie we Francji, bo tak, nie? Ale ryby tu duże pływają. I to tak blisko. Jakbym złapał ręką. Ciri, złap rybę. Przynieś, zobacz, jaki kij tam płynie. Przynieś kija. Na kolację by była. No. Dobra, Ciri, wracamy na szlak, zobaczymy, co nas jeszcze czeka. Znaczy ja wracam, bo ty chyba nie podejdziesz. Tam już niezła chyba przepaść, tego nie widać, ale gdzieś tam będziemy schodzić teraz w kierunku wody, mam nadzieję. A po prawej mamy skałki. No. Czasem chyba coś spadnie. Ciekawe. Tu jakiś sztuczny twór, płyta. Tu budowali tę linię, o. Pewnie tam jest woda. Widać ścieżki wydeptane. Ciekawe przez co.
Jakieś zwierzątka. Kozice może? Ale tak jak byliśmy w Alpach, to te kozice, kozy górskie, faktycznie było tego dużo, ale wysoko. To ja chyba do tego wysoko to mi jeszcze daleko. Nie mam pojęcia nawet, ale wyczytałem, że to są pre-Pirenei. Czy przed Pireneje, czy Pireneje też wschodnie zwane, tak. Pirenei Orientale. To ze szkoły ogrodniczej pamiętam, że to Orientale te wschodnie. Był Papaver Orientale? Papavera C Orientale, mak wschodni. Czy mak. Tylek. Wow. Czuję, jakbym był wysoko. Tam w dół spojrzę. Przed chwilą mówiłem, że jestem nisko, ale jak się w dół spojrzę, to jestem wysoko. Ważne też jest to, nie najważniejsze, że beagle odzyskuje energię. <laughs> Potyka się trochę, bo nie jest przyzwyczajona zupełnie chodzić. To jest pies wychowany w Holandii. Zupełnie. Ona to błoto, woda, muł. Ale nie kamloty. Takie. Widzisz, akurat tam, gdzie chodzimy do tego lasu na spacerek koło domu, to się idzie po takim żwirku. No ale takich kamieni to nie ma w Holandii. Znaczy, nie tam, gdzie my chodzimy. Może gdzieś są. Nie wiem, ale się dowiem. Nie mam psa. Idę dalej. O nie, jakiś płot. Co to znaczy, że nie mogę dalej iść? Że będę musiał wracać? Bastiar. Sea of Love. China Bastiar. Jak ja to mam rozumieć?
Zamknąć drzwi. Czyli to znaczy, żeby zamykać ze sobą, bo jest tam bydło. To otwieramy. Psa już nie mam, psa już straciłem. Tam gdzieś lata, jak opętany. Zamykamy. Op. I op. Idziemy dalej. Ładne. Jeden trochę jak konik polski, a drugi jak wielkopolski. No i idź. Fajnie to wygląda. Całkowicie zarośnięte w środku. Kupa kunia. My musimy zejść gdzieś do wody. Też ciężko powiedzieć na to, że to są urbexy. To jest zbyt ładne, żeby tak to określić. Zobaczmy, jak to wygląda. Takie coś. Lecz od kilku dni nikt tu nie mieszka. Tu jest podusia jakaś zostawiona, woreczek. Coś zgubił. Chyba śpiwór jakiś albo coś takiego. Fajne miejsce. Ale to już jest współczesne. Blacha.
Chodź. Puszki. To już jest współczesne. Tam jest wejście na górę. Albo i nie. Ale zarośnięte fajnie wszystko. Tu można iść dalej? Strzałka. Żeby iść tam. Zobaczmy, co tu jest. Cały czas tam w górę. A tu na <laughs> przepaść. A ty się sprzątałaś jak zwykle. Nie patrz tam. Pokaż. Tam nie chcemy iść chyba. Ale tu chcemy iść. Tu do góry. Chodź. Zobaczmy, co tu będzie. No, hopa, hopa. O, wspinaj się, wspinaj. Ojej. I tu chodź. No nie, no jednak chyba nie ma tu żadnego biesa. Będzie wejście? Och nie. No nie ma. Tam jest chyba wejście. Wow. Tam jest wejście. Ale dalej bym nie szedł. Było niebieskie, widzicie? Ale to musiał być czad kiedyś. To musiał być naprawdę czad. Au. Tam. Da się wyjść? Da się tutaj zejść? Poczekaj. Ach. Chodź. Tu się da zejść chyba. Nie. Nie da się tu zejść. Patrzcie, niebieskie w oknach. Fajnie tu. Ale wracamy. Chodź. Jezu, ale to mnie zaskakują takie miejsca. Naprawdę. Bardzo ciekawe.
Tam jest niby dalej ścieżka, ale tam nie będziemy szli. Idziemy dalej. Spróbujemy dojść w kierunku wody dla psa. Opa. Tak. Uuu. Już ono jakby tak mokro się robi. Tam jest woda. Nie będę jej pokazywał, bo tu już... Czekajcie, co to jest? Kłęcita. Znalazłem coś. Nie wiem, czym jest. To mi wypadło. To będzie jakaś przeciwdeszczówka chyba. Taka mała. Przyjdziemy po betonie. A tam mamy kółko. Jakieś przyczepki? Nie ma, ale dobra. Dobra, dobry bieżnik, zobaczcie. Jak nowe. Musimy się stąd wydostać. Nie wiem, co tam jest napisane. Zrobimy to tak. Tu chodź. No chodź. Sius Plaus Hiha Kawals. Czyli chyba, żeby zamykać. Proszę zamykać. Wygląda na to, że doszliśmy do koryta. Ale tam jest ściana, masakra. Ale jest sucho. Sucho jak pieprz. Zobaczcie. Suchutko. Nie wiem, czy tam jest w ogóle sens iść zobaczyć dalej. Chyba nie. Chyba będziemy tą stroną wracać po prostu. Tu jest trochę cienia. Zrobimy małą przerwę. Bo to moja lokomotywa. To już nie może. Nie wziąłem ci wody.